Dzień dobry, pora na filmik z obróbki. Zaczniemy od omówienia prac. Jest i Borne. Ten tunel naprawdę ciekawie wyglądał. Szkoda, że to J P E G. Szkoda, że same J P E G. Na nic nie, na wiele rzeczy nie mamy wpływu. Postać po środku. Troszkę tutaj przepałów, tego nie uratujemy na pewno. Tym bardziej z J P E G-a. Ale ogólnie perspektywa fajna. Fajny kadr. O, dzięcioł. Tu również przepały, no i taka kaszka typowa dla J P E G-ów, że no, producenci starają się, żeby nie było widać kompletnie szumu. Kompletnie nic. Więc yy, szczegóły często są zastąpione przez taką paćkę. Zresztą Fujifilm. Więc yy, no, jak nie lustrzanka, to zawsze jest trochę gorzej. Ale kadr jest fajny, tylko tutaj musimy trochę cień, cienia odzyskać. O, to jest przyjemne. Ostrość jest w miarę, jak na J P E G-a. Nieco zdolna perspektywa, nieprześwietlone. Jest, no trochę trzeba będzie cień odzyskać. Myślę, że coś fajnego wyjdzie. No, tu też ostrość jest, cień, światło z tyłu, ale na pewno nieco to poprawimy i będzie fajnie. Przede wszystkim jest bardzo blisko. O, szumy. Zrobimy ile się da, ale tak poza tym, poza problemem sprzętowym, to zdjęcie jest całkiem fajne. Bo ze statywu, ze statywu chyba. Nie, chyba nie, jedna piąta sekundy. No to dobrze sobie poradził. Ta trawa tutaj zbędna. Yy, I tego kamienia mi brakuje. A jak jakiego by nie miało nie być, to kurde, z wody by było lepsze. Zawsze nad rzeką jest tak, że z brzegu, ze, ze środka rzeki wyszłoby coś ciekawszego. O, ale za to to wyszło całkiem, całkiem. No to jest plus kompaktów, że bardzo blisko można podejść. Jednak to, ta skala odwzorowania jest lepsza i głębia jest trochę większa, więc łatwiej trafić. Tu jest w miarę ostro. O, to jest takie nietypowe, ciekawe. Faktura, kamienie. Tylko światło jest płaskie. Także coś tu będziemy musieli spróbować odzyskać.
O, tu jest ciekawie, dlatego że tak jak w tym przysłowiu, jeden mały czerwony punkt jest czerwieńszy od całej ściany. Choć niestety ostrość jest na habry, nie na maka. Ale przy takiej dużej głębi to tak strasznie będzie razić. Tutaj z kolei już mamy tylko jeden kwiatek. Fajnie wyszło, że on jest taki pomięty, pognieciony. Wygląda, jakby był z bibuły zrobiony. Troszkę doświetlimy i myślę, że będzie ciekawie. O, o tutaj. W takim słońcu to kompakty akurat nie mają problemów. E, taka nitka uciekająca w dal, droga się schodzi, brzegi, wiatraki. Myślę, że ciekawie wyszło. O, okna też zawsze wyglądają fajnie. Tutaj mogłoby nieco mniej góry być, a więcej tych napisów dookoła. Żeby wyszło tak, jak to jest otoczone przez to graffiti. Tu jak z ostrością? Ostrość jest tu dalej. Ten tunel w ogóle był fajny. Porozwalany, porozwalane ściany. Ciekawie to wygląda. Postać tutaj też dużo, dużo daje. Ja Krzyśka miałem. Słabo wyglądał, ale, ale był. O, to wyszło rewelacyjnie. I ostrość jest trafiona i te kolorki są fajne, bo to no, pora była odpowiednia. To była właśnie, to był dobry moment na robienie zdjęć. O, inna perspektywa. Taki ciekawy punkt widzenia. Myślę, że, że coś z tego ujmiemy. Na pewno przykadrujemy to trochę. Chociaż przydałoby się... Te kompakty mają ten, te proporcje cztery na trzy i to zazwyczaj słabe jest. dwa do trzech wygląda lepiej. A tutaj jak utniemy tu, no to wtedy by się przydało jeszcze tu przyciąć, bo tego łabędzia najlepiej zostawić, bo fa- fajny, fajne dopełnienie. Ale znowu wtedy być tu jest za szeroko, a on ma, gdyby on miał troszkę więcej miejsca, to byłoby lepiej. Jest i straż. Ostro jest, troszkę cienie do, do odzyskania i światła do wyciągnięcia, ale taka dolna perspektywa, mogliśmy tą bramkę zabrać, ale nie wiem, że ona nie była na stałe, bo szpeci nam wszystkie zdjęcia. Tu na szczęście ledwo widać. O. Dużo pustej przestrzeni i jeden obiekt. Mieliśmy fajne chmurki. Troszkę po, pogrzebiemy, pozbędziemy się tego dźwigu, kawałka dźwigu tutaj i będzie, będzie fajnie. O, to jest też dobre. Jak już mu się woda kończyła.
Fajnie ten. E, przytniemy, pozbędziemy się zbędnych tych, chociaż te drzewa, bez drzew będzie znowu pusto. Chyba je zostawimy. O, tu też sobie poradził całkiem nieźle. Um, odzyskamy światła. Cień nie będziemy tutaj wiele wyciągać, bo tutaj się nie da. E, ale na pewno dodamy jakiś, jakiś nastrój. Trochę, trochę to poprawimy. O, i to też jest ciekawe. Tu z kolei aparat miał troszkę chyba prościej, dlatego że mniejsze różnice są tutaj w cieniach i światłach. No i to jest to, co, co zazwyczaj jest problemem. Tu, tu na tym zdjęciu jest to, co zazwyczaj jest problemem w fotografowaniu jeziora. Wszystko, co widzimy, ten drugi brzeg jest tak daleko, że jest tak mało znaczący i potrzebujemy czegoś w pierwszym planie. No i tu mamy właśnie łódkę, tu trzciny, taki przesmyk między tymi i od razu to jezioro wygląda ciekawie. Jeśli byśmy podeszli do brzegu, pstryk zrobili z kawałkiem brzegu, czy z jakimiś tam chaszczami na pierwszym planie, to, to byłoby strasznie duże, a drugi brzeg byłby taki odległy i mało znaczący w porównaniu do tych drobiazgów na, na pierwszym planie. To dziwnie wygląda zazwyczaj. A tutaj mamy właśnie jakiś motyw na pierwszym planie, trzeba się odsunąć i, i wyszedł, wyszedł całkiem fajny kadr. Teraz przejdźmy do obróbki.